W ten dzień wielkanocny przyjmijcie, kochani bracia i siostry, najserdeczniejsze życzenia pokoju Chrystusa, który będzie w waszym sercu, miłości Bożej, która opromieni nasze dusze i wiary, która będzie silniejsza niż wszystkie przeciwności, które życie niesie. Niech dobry Bóg, który dał nam swego Syna Jezusa Chrystusa, aby Ten umarł na drzewie krzyża dla naszego zbawienia, niech dobry Bóg otacza was, wasze domy, wasze rodziny, wasze miejsca pracy swoim błogosławieństwem. Ale również i wy bądźcie błogosławieństwem Pana. Niech ci, którzy patrzą na was, niech ci, którzy postrzegają was jako chrześcijan, widzą w was wzór godny naśladowania. Niech Chrystus zmartwychwstały mieszka w naszych sercach, mieszka w naszej wspólnocie, mieszka w naszej ojczyźnie. Tego i sobie, i nam wszystkim z całego serca życzę.